Zajęciem na wakacjach jest roznoszenie gazety, zarabiając na tym i głównie to chodzę na basen codziennie. Tak to pomagam jeszcze mamie w domu i tak mniej więcej spędzam wakacje. Jeszcze planuję wyjechać na jakieś wakacje z babcią.
Wakacje głównie spędzałam z koleżankami i u rodziny, na przykład jechałam do Niemiec, byłam na kolonii z kolegami, a tak to w domu raczej siedzę przy komputerze, jakoś odpoczywam od szkoły i nie ma jakichś szczególnych zajęć.
Półmetek wakacji już za tobą, jak spędzasz ten swój wolny czas?
Dobrze.
Wyjechałaś gdzieś, byłaś gdzieś z rodzicami, może plany na przyszły miesiąc, na sierpień?
No już byłam nad morzem.
I jak było?
Dobrze. Wracam w drugą sobotę. Raczej w tą pierwszą. Do Częstochowy, a w drugą niedzielę jadę no, nad morzem znowu.
Czyli wakacje spędzasz w Świdnicy. Powiedz, jak podoba ci się nasze miasto?
Dobrze.
Twój sposób na zarabianie pieniędzy na wakacje, na twój wyjazd?
No, różne sposoby. Albo chodzić na pole i zbiera się rzodkiewkę. I na takie coś to jakieś 3 tygodnie roboty już ma wyjazd na wakacje.
A gdzie zamierzasz wyjechać w tym roku?
No nie wiem, gdzieś za granicę, coś takiego.
Chwilowo w Polsce, ponieważ ja mieszkam w Irlandii. Właśnie przyjechaliśmy do rodziców. Koleżanka też w sumie.
To jak podoba się nasze miasto, Świdnica?
No super, trochę zmian.
Super. Po staremu. Zmiany, ale po staremu.
Ale po staremu. Bardzo fajnie.
Ej, jakie plany na przyszły miesiąc?
<laughs> Szkoła. Szkoła od września.
Szkoła.